Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, seria dzienna, filmik na wtorek, będzie piłka nożna, koszykówka, hokej, trochę tenisa, no i oczywiście baseball. Tak więc zapraszam do oglądanka, a jak zwykle zaczniemy od piłeczki nożnej. Bombeczkę mamy z Egiptu. Drużyna El Dahleh wygrywa z Pyramids za 8,30. Tak więc dość ostra bombka. Kursy powyżej 2,0 we wtorek to Chelsea Real Madryt na dwójce za 2,60, oczywiście Liga Mistrzów. Lincoln gra z Barnsley i tutaj gramy dwójeczką za 2,40, oczywiście Liga Angielska. Dalej mamy już remisiki, tutaj Rotherham z Burnley 3,85 Liga Angielska, Atletico Tucuman z Rosario 3,15 Argentyna i Al Rayyan z Al Duhail 4,45, jest to Liga Kataru. Kuponik królewski z piłeczki nożnej to Napoli z Milanem poniżej 3,5 bramki. Do tego mamy sumę rzutów rożnych na overze 7,5 w meczu Chelsea z Realem Madryt i Sunderland po całości z Huddersfield. 1430 jest do wyjęcia na kuponie królewskim z piłeczki nożnej, a my lecimy już do koszykówki. Mamy wtorkowe handicapy, Philadelphia gra z Brooklynem, oczywiście dwie pozycje z NBA, tylko dwa mecze w sumie we wtorek i gramy na Filadelfię z handicapem minusowym 9,5. Druga pozycja to Sacramento z Golden State Warriors. Sacramento jest delikatnym underdogiem, tak więc dodajemy 2,5 punkta drużynie Sacramento i gramy jedynką na klasyczne podwojenie. Z overków mamy te same dwie pozycje, Philadelphia z Brooklynem, 213,5 punkta jest pułap na podwojenie, a drugi mecz to Sacramento Golden State Warriors, 237,5 punkta na podwojenie. Z niszowej egzotyki trzy kuponiki po middle stawce. Na pierwszym mamy drugą ligę francuską i drużynę Saint-Quentin. Oczywiście na kazetce. Do tego pozycja z Argentyny i Independiente wygrywa z Platense. No i liga niemiecka BBL BG Dottingen na kazetce przeciwko Rostock. 1145 jest do wyjęcia na tym kuponie, a na drugim mamy również BBL z Niemiec, tym razem Oldenburg z Würzburgiem. Druga pozycja to Wenezuela i Broncos de Caracas. No i z Rumunii mamy DCMU Pitesti 1037 do wyjęcia.
Na trzecim kuponiku mamy litewski Neptunas na kazetce, mamy również poniżej 169,5 punkta w meczu Ligi Mistrzów Bonn ze Strasburgiem. No i dorzuciliśmy drugą ligę francuską, tutaj zespół Lille na kazetce. 875 jest do wyjęcia na tym kuponiku, a główny kupon z koszykówki to Philadelphia z Brooklynem na overze 207,5 punkta, Sacramento z Golden State Warriors, overek 232,5 punkta oraz po raz drugi dorzucamy drużynę Lille z drugiej ligi francuskiej. Tak więc chyba wierzymy bardzo w tą drużynę. Mam nadzieję, że dadzą radę, bo tak to położą nam dwa kupony. Lecimy dalej już z hokejem, no i bombeczkę z hokeja mamy z Alpejskiej Ligi Hokeja. Jasenica gra z Cortiną, gramy na Cortinę za 4,90. Taka bombeczka we wtorek. Do tego mamy kursiki powyżej 2,0 i tutaj Servette z Bielem, gramy na Servette, jest to Liga Szwajcarska, 2,20 za to płacą. Druga pozycja to Dallas Minnesota, 2,20 również płacą na Dallas, tak więc gramy w stronę gospodarzy. Pozycja oczywiście z NHL. Wtorkowe remisiki to Kiekko Espoo z Keterą, 4,45 Liga Fińska, Kalmar z Hudiksvalls, 4,20 Liga Szwedzka i Nybro Wasby 4,10 również Liga Szwedzka. Tam jest jeszcze mecz Djurgården w Lidze Szwedzkiej i też myślę, że tam może być remisik, tak więc sobie spójrzcie. Jeśli chodzi o kupon z hokeja, to gramy na Salzburg na kazetce, oczywiście Austria, do tego Aalborg po całości z Herningiem, Liga Duńska, no i Boston z Florydą, gramy kazetką w stronę Bostonu. 1750 jest do wyjęcia na tym kuponie z hokeja, no a dalej mamy już kupon tenisowy, a na nim gramy Dierę z Safiullinem, do tego Hachina z Beverem, no i Krecikowa z Samsonową. 1560 jest do wyjęcia na kuponie tenisowym, a dalej to już baseball. Dwa kuponiki z baseballa na wysokiej stawce, gramy Tampę, St. Louis i Colorado. Wszystkie pozycje oczywiście kazetkami, czyli wyłącznie z ewentualnymi ekstra inningami. Do tego mamy kupon overowy, stricte overowy i tam 6,5 over w meczu Chicago White Sox z Filadelfią. Do tego St. Louis z Arizoną na overze 7,5 i Oakland z Cubsami 7,5 również over. 2025 jest do wyjęcia z tego kuponu na baseball. No i Liga Typera i tutaj mecz Ligi Mistrzów Napoli z Milanem, tam może być dość ostro, a 5 punktów jest warta poprawna odpowiedź na pytanie, jaki będzie dokładny wynik w tym meczu. Typujemy do godziny 21. Pamiętajcie, by nie edytować swoich komentarzy, jak również zamieścić godzinę waszego typowanka.
Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Na pierwszym miejscu Bart, na drugim Pan Po, na trzecim Dominik Zieliński, ex aequo ze mną. Dziesiątkę zamyka Jurgen Klopp, a Liga Typera jest już zaktualizowana. Jutro będzie film statystyczny ze wszystkiego, co robiliśmy na kanale, jeśli chodzi o dane statystyczne, a Liga Typera już jest aktualna na chwilę obecną. Kolejna jej aktualizacja będzie za tydzień. Ja oczywiście zapraszam wszystkich do zabawy, zapraszam również do grupek VIP-owskich, bo mamy je z różnych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał, bo dla wspierających dodatkowe filmy z kuponami. Taki filmik dla wszystkich poziomów wsparcia wleci przed weekendem z kuponami do Top Lig Europejskich. Do tego w dniu dzisiejszym wieczorkiem będzie filmik challenge'owy dla grup Ekstraklasa i Pierwsza Liga. Zaczynamy nowy tydzień, no i kupony będą zawierały zdarzenia z dnia jutrzejszego, tak więc bądźcie gotowi. Wieczorkiem wlecą dla Was filmiki dla każdej challenge'owej grupy wsparcia. A aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ona zostanie zaktualizowana w jutrzejszym filmie statystycznym. Tam dość ładnie poszedł nam tenis, tak więc tenis jest bardzo wygórowany. Zobaczycie to zresztą w filmiku. Niestety nie poszła nam piłeczka w zeszłym tygodniu, tak więc ta wartość dziennej piłki dużo, dużo spadnie. Koszykówka również na plusie, a poszczególne ligi jeszcze nie są wyliczone, no bo dzisiaj w niektórych ligach kończą się dopiero zmagania z ostatnich rozgrywanych kolejek. Tak więc wszystko będzie policzone w jutrzejszym filmie statystycznym, na który serdecznie zapraszam. A teraz już bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach.